Witam Państwa, Marek Łakowski. Trwają prace nad nową ustawą o zbiórkach publicznych. Państwa moim gościem dzisiaj jest pan Kazimierz Słobodzian. Dzień dobry panu.
Dzień dobry Państwu.
Prezes Stowarzyszenia Wzajemnej Pomocy AGAPE, ale przede wszystkim dzisiaj rozmawiam z nim jako z wiceprezesem Śląskiego Forum Organizacji Pozarządowych KAFOS. Dokładnie.
Tak, założyliśmy KAFOS po to, żeby działać na rzecz rozwoju trzeciego sektora w regionie śląskim.
I większą siłę mieć. Dobrze. Czy polskie przepisy z 1933 roku regulujące zbiórki publiczne wymagają zmian, pana zdaniem?
Zdecydowanie tak i to od dobrych kilku lat podjęte zostały próby wpłynięcia na mocodawców, prawodawców, aby dokonać zmian ustawy.
Co jest niedobrego w tych starych przepisach przedwojennych?
Przede wszystkim i przedwojennych, i tych, które przez wiele, wiele lat utrudniały rozwój filantropii w Polsce, dobroczynności. Jest niedobre to, że organizacje pozarządowe muszą ubiegać się o zezwolenie na to, aby pozyskiwać fundusze na swoją działalność, a później bardzo skrupulatnie rozliczać się przed urzędnikiem z wydatkowania pozyskanych środków. To powoduje, że organizacje pozarządowe często nie korzystają z tej formy pozyskiwania funduszy. To widzimy i w Częstochowie, i w województwie śląskim, ale to jest zjawisko ogólnopolskie.
Mhm.
Jesteśmy na samym końcu, jeżeli chodzi o kraje Unii Europejskiej, jeżeli chodzi o właśnie rozwój dobroczynności, pozyskiwania środków na działalność.
Trzeba wam docisnąć pasa w tym momencie jako organizacji pozarządowej, na przykład AGAPE? Bardziej rozliczać, bardziej patrzeć na ręce?
Znaczy, my cały czas jesteśmy transparentni, rozliczamy się każdego roku jako organizacja pożytku publicznego.
Z 1% przed kim się rozliczacie?
Nasze sprawozdania są dostępne na stronach Ministerstwa Pracy i Polityki Socjalnej.
Mhm.
Tam każda organizacja pożytku publicznego ma obowiązek się sprawozdać.
Ale z wszystkich pieniędzy się rozliczacie?
Z wszystkich pieniędzy, z 1% podatku, składki członkowskie oczywiście jak najbardziej.
No bo tak, macie 1%, macie, nie wiem, składki macie jakieś, czy nie macie? Macie dofinansowanie z Urzędu Miasta, tak?
Mamy też granty, mamy też
Mhm.
środki z budżetu i samorządu, i administracji publicznej.
A ktoś przyjdzie wam, wyłoży 1000 zł na organizację, bo tak chce. Chce troszeczkę poprawić swoje spojrzenie na człowieka drugiego. Wyjmie 1000 zł. Jak się rozliczacie z tego 1000? Przed kim?
My musimy to ująć oczywiście w naszych księgach rachunkowych.
Mhm.
Musimy sprawozdać się jako organizacja pożytku publicznego, ale każda organizacja z każdej złotówki pozyskanej na realizację celów statutowych ma obowiązek się sprawozdać przed Urzędem Skarbowym, przed grantodawcami, przed tymi, którzy przekazują.
Rozumiem. Czyli nie ma mowy, że jakieś pieniądze będą gdzieś schowane, nie wiadomo gdzie pójdą.
Nie, takiej możliwości nie ma i organizacje na dzień dzisiejszy są na tyle obwarowane różnymi obowiązkami sprawozdawczymi, że jest to w zupełności wystarczające.
Możliwości nie ma.
Natomiast ustawa powoduje to, że organizacje nie pozyskują środków w formie zbiórek publicznych. My jako AGAPE bardzo rzadko występujemy o zorganizowanie zbiórki publicznej, dlatego że jest to zbyt biurokratyczne przedsięwzięcie, często bardziej kosztowna cała otoczka biurokratyczna i sprawozdawcza niż pozysk z tych środków, więc też nie chcemy doprowadzić do takiej sytuacji, że środki pozyskane zostaną skonsumowane przez ten cały balast sprawozdawczo-biurokratyczny i w związku z tym jak najbardziej jesteśmy za tym, żeby nastąpiła deregulacja przepisów ustawy.
Mhm.
Jest na dzień dzisiejszy projekt
Rządowy. Mhm.
znowelizowanej ustawy.
I co on zakłada? To on chyba nie jest dobry dla was, ten projekt.
Ten projekt jest takim krokiem pośrednim pomiędzy całkowitą deregulacją, jaka ma miejsce choćby w Niemczech czy w innych krajach Unii Europejskiej.
Mhm. I ten projekt zakłada zniesienie w ogóle, tak? Zezwolenia na jakieś zbiórki publiczne.
Na dzień dzisiejszy minister Boni zaskoczył środowisko organizacji pozarządowych całkowitą deregulacją i pójściem rządu w takim kierunku, że nie będzie żadnych ustaw, żadnych przepisów, które by regulowały zbiórki publiczne.
Mhm.
My jesteśmy oczywiście temu przeciwni, aby tak dalece pójść w zmianach, jeżeli chodzi o zbiórki publiczne, ale jesteśmy jak najbardziej za wypracowanym projektem ustawy, który jest gotowy już w chwili obecnej do nadania mu takiego procesu legislacyjnego, który zaowocuje dobrym prawem, prawem pewnie nie doskonałym i pewnie nie zaspokajającym wszystkie oczekiwania całego środowiska organizacji pozarządowych, ale zdecydowanie poprawiającym obecny stan i powodującym, że organizacje nie będą musiały występować o
Mhm, mhm. Mhm.
zgodę, zezwolenie władz na przeprowadzenie zbiórki, ale jedynie informować o tym, że zbierają.
Dobrze, ale czy pan, panie prezesie, nie boi się, że ktoś no, podłoży się pod jakąś organizację, nie musi mieć zezwolenia, więc nikt go nie będzie kontrolował i będzie zbiórka publiczna na rzecz organizacji jakiejś tam Pomocna Dłoń, nie wiem, jakaś inna, wymyślam już nazwy. I nikt tego nie będzie sprawdzał, ktoś zbierze pieniądze, pójdzie i do widzenia. I nie ma pieniędzy.
Więc to, co obecnie proponuje rząd i inicjatywa, jaka została podjęta przez ministra Boniego, zakłada całkowitą deregulację i my jesteśmy przeciwni całkowitej deregulacji, natomiast jesteśmy jak najbardziej za wprowadzeniem projektu ustawy o zbiórkach publicznych już gotowego, który mocno nowelizuje obecne przepisy.
Mhm.
I ten obecny projekt ustawy zakłada, że każda organizacja ma obowiązek zgłosić, zarejestrować na stworzonym do tego celu portalu zbiórkę publiczną i rozliczyć się z zebranych oczywiście funduszy przed opinią publiczną.
Czy nie boi się pan takich... Mhm.
Tam ma się następnie ukazać sprawozdanie z tego, jakie środki zostały pozyskane i na jaki cel. Ale to społeczeństwo będzie rozliczało organizacje z efektów działań.
Ale to będzie trudniejsze, no bo co społeczeństwo? No jeden się łatwiejsze, no jeden się zainteresuje, drugi nie.
Zdecydowanie łatwiejsze. Zdecydowanie.
Ale nie boi się pan, panie prezesie, takiej sytuacji, że ktoś założy fikcyjną organizację na pół roku po to, żeby przeprowadzić jedną czy dwie zbiórki na terenie danego miasta i potem zwija żagle, pieniądze do kieszeni i co?
Panie,
No i co? Społeczeństwo rozliczy?
przy obecnym stanie prawnym zdarzają się hochsztaplerzy, oszuści i to w zasadzie w każdej dziedzinie życia społecznego.
Mhm. I boję się, że tak będzie właśnie po zmianach, że łatwiej to będzie.
Natomiast czy będzie łatwiej? Wydaje mi się, że zawsze w każdej sytuacji wszelkie oszustwa są ścigane i tak będzie również w sytuacji, kiedy nastąpi nowelizacja ustawy o zbiórkach publicznych, a zdecydowanie jesteśmy przekonani, nastąpi wzrost aktywności organizacji pozarządowych, jeżeli chodzi o organizowanie zbiórek publicznych. I być może dogonimy inne kraje Unii Europejskiej, jeżeli chodzi o tą kwestię.
Pan czuje, że długo jeszcze będziecie rozmawiać ze stroną rządową, żeby przyjąć wasze propozycje bardziej?
Trwają rozmowy, natomiast sytuacja w chwili obecnej jest taka, że na finiszu całej dyskusji na temat nowelizacji ustawy, kiedy już powstał gotowy projekt i ten projekt już można by było w najbliższych miesiącach wprowadzić i uchwalić jako prawo obowiązujące.
One już kilka lat trwają, z tego co wiem.
Prawo, które przede wszystkim powoduje, że organizacje będą miały łatwiejszą procedurę pozyskiwania właśnie środków ze zbiórek publicznych. Nagle się pojawił projekt czy pomysł, aby całkowicie doprowadzić do deregulacji i kolejne dyskusje, które mogą doprowadzić do tego, że w ogóle tak naprawdę się nic nie zmieni w najbliższych miesiącach, być może latach.
Mhm.
W związku z tym jak najbardziej należałoby przyjąć obecnie wypracowany projekt, a dyskusję na temat, czy całkowicie deregulować, to co Pan wspomniał właśnie tą sytuację, kiedy ktoś się podszyje pod jakąś organizację, taka sytuacja mogłaby mieć miejsce i środowisko organizacji pozarządowych właśnie tego się najbardziej obawia.
Mhm. Dokładnie. Dobrze, zapytam pana, to jest wspólny wasz projekt, czy to rząd zaproponował i teraz organizacje albo przyjmą, albo nie przyjmą?
To jest wypracowany projekt wspólnie z rządem.
Mhm. Czy idą ciężkie czasy dla organizacji pozarządowych, jeżeli będzie przyjęte właśnie takie stanowisko? Czy to będą cięższe czasy dla organizacji pozarządowych? Czy nie ma to znaczenia?
Ciężkie czasy to tak naprawdę mamy cały czas w sytuacji, gdy mamy bardzo restrykcyjne prawo o zbiórkach publicznych.
Mhm. Dobrze, jakim budżetem dysponuje AGAPE? Tak z ciekawości zapytam. W ciągu roku ile macie tych pieniędzy?
W chwili obecnej, realizując projekty w różnych jakby obszarach, przede wszystkim zajmujemy się pomocą osobom bezdomnym. Obecnie mamy pod opieką 200 osób bezdomnych. Realizujemy projekty unijne, promujemy wolontariat, wspieramy rozwój organizacji. Na dzień dzisiejszy to jest budżet zbliżony do 2 milionów złotych.
2 milionów. A gdyby prezydium Sejmu, które media donosiły, przyznało sobie 245 tysięcy złotych, no tam się mówi o wiele wyższych kwotach, teraz się okazuje, że nawet padają kwoty ponad 900 tysięcy złotych, przekazałoby na jakąś organizację. Pan by skorzystał z takiej dotacji? 245 tysięcy nagle do budżetu wchodzi. Miałby pan na co wydać te pieniądze?
Ja myślę, że każda częstochowska organizacja realizująca cele pożytku publicznego pozyskuje środki, zabiega o nie.
Ale miałby pan na co wydać? Już pan ma pomysł, na co by pan wydał na przykład?
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. My na dzień dzisiejszy jako Stowarzyszenie AGAPE pozyskujemy środki i bardzo potrzebujemy środków finansowych na dokończenie remontu kolejnych budynków
Mhm. Mhm.
pozyskanych w gminie Mykanów i w tych budynkach chcemy stworzyć kolejne miejsca dla osób bezdomnych.
Czyli byłoby na co wydawać. Mhm.
Są to zrujnowane budynki i w związku z tym środki nam są pilnie potrzebne i jak najbardziej.
Dobrze. Czyli miałby pan na co wydawać pieniądze, tylko żeby były te pieniądze. Chcę pana zapytać o taką kwestię, czy to państwo Nie staję już, nie wiem, głową na dół. Po prostu żyjemy ze zbiórek publicznych. Cały czas słyszę. Zastanawiam się, jakby wyglądały dzisiaj szpitale, żeby nie zbiórki Jurka Owsiaka. Zastanawiam się, jak wyglądałaby obecnie sfera tych najuboższych ludzi, gdyby nie organizacje pozarządowe. Pan się opiekuje, wiele innych organizacji przecież opiekuje się, dokarmia tych ludzi, ubiera, noclegi są organizowane. W tym wszystkim, gdzie jest państwo? Zastanawiam się.
Gdzie jest państwo? No, jest takie powiedzenie, że czym mniej państwa, tym większa aktywność obywateli.
Mhm.
I uważamy, że tak naprawdę w tych obszarach działalności pożytku publicznego powinny być jak najbardziej bardzo transparentne, czytelne, precyzyjne przepisy, ale aktywność obywatelska właśnie zakłada, że w tych obszarach, o których Pan wspomniał, organizacje mają pole do popisu i nasze częstochowskie organizacje pokazują, jak wiele można zrobić, wykorzystując właśnie tą sferę działalności.
Mhm. Czyli nic złego pan w tym nie widzi, że państwo mówi, róbcie organizacje, twórzcie organizacje pozarządowe, pomagajcie tym najuboższym. My troszeczkę im damy, ale resztę to wywalczcie o te pieniądze.
No tak są zorganizowane organizacje pozarządowe w innych krajach.
Tak ten świat zbudowany jest. Mhm.
W związku z tym trudno się dziwić, że my również chcemy podobnie działać w oparciu o fundusze pozyskiwane od grantodawców, od darczyńców na konkretne projekty, które realizują organizacje pozarządowe, które mają konkretny cel, mają rozwiązać dany problem społeczny, tak jak w przypadku AGAPE bezdomność, czy promocję wolontariatu, rozwój, też wspieramy rozwój organizacji pozarządowych.
Mhm.
Uważamy, że powinno być coraz więcej organizacji pozarządowych, aktywnych, z ciekawymi pomysłami, z ciekawymi inicjatywami, bo to się przekłada na dobrobyt.
Mhm.
To się przekłada na to, że mieszkańcom choćby miasta Częstochowy będzie z czasem żyło się lepiej.
Im bardziej dopieszczona finansowo, załóżmy organizacja AGAPE, tym lepiej dla podopiecznych waszych?
My nie skupiamy się na funduszach, my się skupiamy na działaniach i celach, jakie sobie wyznaczyliśmy.
Ale na to trzeba mieć pieniądze, panie prezesie.
Oczywiście i w związku z tym, że skupiamy się na celach, czyli na pomocy konkretnym osobom ubogim, bezdomnym, to pozyskujemy fundusze i fundusze są środkiem do celu, ale nie celem samym w sobie.
20 sekund.
W związku z tym apelujemy również do Państwa o 1% na rzecz Stowarzyszenia Wzajemnej Pomocy AGAPE, abyśmy mogli wspierać jeszcze lepiej i pomagać tym, którzy do nas się zwracają o pomoc.
Bo to nic nas nie kosztuje, zamiast do... Bardzo dziękuję za rozmowę. Pan Kazimierz Słobodzian, wiceprezes Śląskiego Forum Organizacji Pozarządowych KAFOS. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.